Witajcie, szczęść Boże. Dzisiaj chciałam podzielić się tą taką historią, znowu trochę prywatną, <laughs> o tym, że w naszym zgromadzeniu jest nas chyba pięć sióstr z tej samej miejscowości, z Polski, z małej miejscowości, z której pochodzę ja. I też można powiedzieć, że to nie jest taki zwykły przypadek, tylko zupełnie Boży przypadek. I wśród tych sióstr, pięciu, jest jedna siostra, która opiekowała się mną, kiedy ja byłam małym dzieckiem. <laughs> Niesamowite, prawda? Zupełnie niesamowite, bo ja tak sobie pomyślałam o tej całej historii, że spotkałyśmy się tutaj po latach. Ja ją pamiętam z mojego dzieciństwa, kiedy przychodziła do nas do domu, opiekowała się mną i moim rodzeństwem. Później jakby tak kontakt trochę znikł, nie mieliśmy kontaktu i spotkałyśmy się tutaj po tylu latach w tym samym zgromadzeniu i teraz jesteśmy prawdziwymi siostrami. <laughs> I tak sobie pomyślałam, że to jest tak niesamowite, jak Pan Bóg czasami jakby łączy nasze losy ludzkie, łączy nas w różne relacje, stawia różne osoby w naszej przeszłości, w naszej historii i w danym momencie my zupełnie tego nie rozumiemy. Spotykamy się z różnymi osobami, widzimy na ulicy różne osoby i tak naprawdę nie wiemy dlaczego. Nie wiemy, po co dzisiaj Pan Bóg mi postawił tą osobę w metrze albo w autobusie. Nie wiem, dlaczego ta osoba była ze mną w tym miejscu albo w tamtym, dlaczego mieszkałam w akademiku z tą osobą, nie z inną. Ale czasami po upływie czasu wszystko staje się jasne. I dla mnie to był taki dowód tego, że Pan Bóg jakby już przygotowywał pewien grunt, że gdzieś tam już miał przygotowaną tą relację sióstr między nami, chociaż jest taka duża różnica wieku między nami. I właśnie dzisiaj chciałam Ci o tym powiedzieć, że nie ma przypadków, że przypadek to tak naprawdę drugie imię Pana Boga. Również jeśli chodzi o właśnie o takie różne relacje osobiste, o różne relacje z różnymi osobami, z Twoimi przyjaciółmi, że Pan Bóg coś tam jest, coś tam robi, coś tam czyni w tym czasie, kiedy Ty jesteś z tymi osobami i coś tam przygotowuje. I prędzej czy później się dowiemy co. <laughs> Ale właśnie tą krótką historią tylko chciałam się Ci podzielić, że do dzisiaj nie mogę wyjść z podziwu, jak to zorganizował i wiem, że to nie był przypadek. <laughs>